And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Siemaneczko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj robimy przepysznego steka. Lista składników, jaka będzie nam potrzebna, jest tutaj. Zaczniemy od przypraw. Pieprz, sól, suszone pomidory z czosnkiem i bazylią. Do tego dochodzą nam oliwki, pomidory suszone, sto dwieście gram tak na oko szpinaku, pięć pieczarek, feta, jedna mała chili, jeden wielki ząbek czosnku. To nie jest jakiś chiński, tylko widać, że to jest prawdziwa polska bulwa. Do tego cukinia, awokado, jedna cebula, stek wołowy z, z łopatki i szczypiorek do ozdoby. Zaczynamy od pieczarek. Kroimy sobie je. Gdy już pieczarki mamy pokrojone, wrzucamy sobie trochę masła na patelnię i ustawiamy mały ogień. Gdy masło się roztopi, patelnia się nagrzeje, wrzucamy nasze pieczarki. Masło już nam się roztopiło, patelnia nagrzana, więc wrzucamy nasze pieczareczki. I zabieramy się za krojenie kolejnego składnika, czyli cebuli. Kroimy naszą cebulkę, najlepiej w pióra. To najwygodniejsza i najbardziej estetyczna forma do steka. Mm, żebyście wiedzieli, jak to pięknie i aromatycznie pachnie. Jak już mamy cebulkę ładnie pokrojoną, wrzucamy je do naszych pieczarek, aby się pięknie i ładnie wszystko zeszkliło. Do naszych pieczareczek dorzucamy cebulkę. W międzyczasie, gdy cebulka nam będzie się gotować z pieczarkami, bierzemy się za siekanie cukinii. Cukinii potrzebujemy dosłownie kilka plastrów. Kroimy ją w talarki.
Tak pokrojoną cukinię odkładamy sobie na bok. W międzyczasie, gdy pieczarki nam się smażą, bierzemy się za mięso. Mam tutaj dwa piękne steki wołowe, to łopatka. Zobaczcie, jakie piękne mięsko. I obsypujemy pie- mięsko pierwszą solą, obficie, z każdej strony. Możemy tą sól wsmarować w to mięsko. Później pieprzem. Nie żałujcie pieprzu. Naprawdę genialnie. Genialnie musi być to obsypane, aby nam potem pysznie smakowało. Już na samą myśl ślinka mi cieknie. I na koniec dajemy przyprawę pomidory suszone z bazylią i czosnkiem. Tutaj wystarczy szczypta z każdej strony. Też można lekko wsmarować. Mm, co za zapach, co za aromat. I tak przygotowane mięsko musimy wrzucić na dobrze rozgrzaną patelnię na sześć minut i po minucie z każdej strony obsmażać. A więc włączamy naszą patelnię. Dajemy olej i czekamy, aż się dobrze nagrzeje. W międzyczasie rozłupiemy sobie czosnek. Bierzemy czosnek i go tylko miażdżymy i wrzucamy na patelnię. Chodzi nam tylko o sam aromat. Czekamy, aż się rozgrzeje. Czy słyszycie, jak te pieczarki pięknie śpiewają? Hmm, przepyszny smak. Patelnia się nam rozgrzała, więc wrzucamy nasze mięsko. Przez cały czas, gdy będziemy je piec, powinno właśnie tak skwierczeć. I smażymy po minucie z każdej strony przez sześć minut, regularnie obracając co minutę. Mięso nam cudownie skwierczy, a więc do naszych pieczarek i cebulki dorzucamy oczywiście cukinię na samą górę. Bardzo istotnym jest tym, żeby co minutę obracać mięso. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Bierzemy czosnek nawet, kładziemy na górze, lekko przesmarowujemy, żeby jeszcze więcej wydobył tego smaku i aromatu dla naszego mięsa. Pamiętajcie, że nasze mięsko musi być obsmażone z każdej strony. Więc ustawimy sobie je o tak. Jeszcze dwie minutki i będzie gotowe. Ostatnie dwie minuty, więc dorzucamy jeszcze trochę masełka, żeby ten aromat był jeszcze mocniejszy i bardziej intensywny. Jak mamy masło wrzucone, obkręcamy nasze steki. Jeszcze, jeszcze raz cebulką i czosnkiem je tutaj gładzimy. W międzyczasie wyłączamy pieczarki i cukinię. Dochodzą, a my zajmiemy się fetą. Potrzebujemy sobie paseczka do ozdoby. Więc bierzemy sobie naszą fetę i kroimy w kosteczkę. Jak już fetę pokroiliśmy w kosteczkę, mm, proda. Uwielbiam fetę z hot dogu. Bierzemy sobie dwa talerze, wrzucamy na każdy talerz na spód szpinak. Jak już wrzucimy szpinak, tak o, też porówno, dajemy fetę. Steki są już gotowe, więc wyłączamy palnik i ściągamy je na bok, żeby sobie chwilę odpoczęły. Zobaczcie, pięknie dogrillowane mięso.
A my w międzyczasie bierzemy się za przygotowanie talerza. Na tak przygotowanym talerze wrzucamy naszą cukinię, pieczarki z cebulką. Pachnie to genialnie, powiem wam, cała kuchnia. Aż się prawie obśliniłem. Jak już mamy wszystko przerzucone na talerze, wrzucamy sobie suszone pomidorki. Do takich pięknych pomidorków oczywiście dorzucimy oliwki. Wrzucamy sobie kilka oliwek na każdy talerz. Powiem wam, że wygląda to genialnie. Genialnie. Bierzemy jeszcze awokado. Wezmę, zmienię może ujęcie. Więc tak jak powiedziałem, bierzemy jeszcze awokado. Najlepiej obkroić w koło. Obrócić nożem. Już nabijamy. O, nie wyszło. I wyciągamy pestkę. Jak już wyciągniemy pestkę, nasze awokado mamy przygotowane. Nasze awokado kroimy sobie na pół i, i jeszcze na pół, żeby taki cięży, cienki, cieniutki plasterek był. I dodajemy na talerz. Jak już mamy wszystko, zostało tylko mięso. Mięsko dodane. Jeszcze bierzemy sobie takie dwa ładne szczypiorki na ozdobę. I voila, tak to wygląda.
To są stejki. Tak wygląda nasz steak po przekrojeniu. Wyszedł idealnie półkrwisty. Coś pysznego. Bon appetit!
Dreamstime dot com audio.